Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was coś specjalnego, a mianowicie domowe przepisy dla małych kotów. Wiem, że wielu z Was ma w domu małe kociaki, które potrzebują specjalnej diety. Dlatego też postanowiłam podzielić się z Wami moimi ulubionymi przepisami na zdrowe i pyszne jedzenie dla Waszych futrzastych przyjaciół. W tym filmie pokażę Wam trzy proste przepisy, które możecie łatwo przygotować w domu. SA to kurczak z ryżem i warzywami, wołowina z makaronem i serem, ryba z ziemniakami i marchewka. Wszystkie te przepisy SA bogate w składniki odzywcze, których potrzebują małe koty do prawidłowego rozwoju. Dodatkowo podzielę się z Wami kilkoma wskazówkami dotyczącymi karmienia małych kotów. Zapraszam do oglądania. Wiele osób uważa, że mleko krowie jest naturalnym pokarmem dla kotów, ale prawda jest taka, że koty nie powinny pić mleka krowiego. Mleko krowie jest trudne do strawienia dla kotów i może powodować problemy trawienne, takie jak biegunka i wymioty. Jeśli karmisz małego kota, który nie jest karmiony przez matkę, będziesz musiał zapewnić mu mleko modyfikowane. Na szczęście można je łatwo zrobić w domu przy użyciu kilku prostych składników. Oto trzy przepisy na domowe mleko modyfikowane dla małych kotów. Jedna szklanka pełnego mleka koziego. Jedno jajko. Jeden łyzeczka miodu. Jeden łyzeczka oleju roślinnego. Wymieszaj wszystkie składniki w misce i podgrzej do temperatury pokojowej. Podawaj kocieciu mleko w butelce ze smoczkiem. Jedna szklanka wody. Jeden łyzeczka mleka w proszku dla niemowląt. Jeden łyzeczka miodu. Wymieszaj wszystkie składniki w misce i podgrzej do temperatury pokojowej. Podawaj kocieciu mleko w butelce ze smoczkiem. Jedna szklanka pełnego mleka koziego. Jedno jajko. Jeden łyzeczka miodu. Jeden łyzeczka oleju roślinnego. 1/4 łyzeczki jogurtu naturalnego. Wymieszaj wszystkie składniki w misce i podgrzej do temperatury pokojowej. Podawaj kocieciu mleko w butelce ze smoczkiem. Nigdy nie podawaj kocieciu zimnego mleka. Zawsze podgrzewaj mleko do temperatury pokojowej przed podaniem. Nie przechowuj mleka modyfikowanego dłużej niż 24 godziny. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub wątpliwości dotyczące karmienia małego kota, skonsultuj się z weterynarzem. Zaczynamy! Dzisiaj przygotujemy trzy proste i pyszne przepisy na domowa karmę dla małych kotów. Pamiętajcie, że kocięta mają specyficzne potrzeby żywieniowe, dlatego ważne jest, aby zapewnić im odpowiednia dietę. Zanim przejdziemy do przepisów, warto wspomnieć o mleku.
Kocięta potrzebują mleka matki, ale jeśli nie jest to możliwe, można podawać im specjalne mleko dla kociat. Nie należy podawać krowiego mleka, ponieważ może ono powodować problemy trawienne. Ten przepis jest idealny dla kociat, które dopiero zaczynają odstawiać od piersi. Potrzebujemy 1/2 szklanki domowej mieszanki dla niemowląt, bez dodatku cukru, 1/4 szklanki zbilansowanej karmy dla kociat, 1/4 szklanki ciepłej wody. Wszystkie składniki mieszamy razem i podajemy kocieciu w miseczce. Ten przepis jest bogaty w białko i witaminy. Potrzebujemy 1/2 szklanki ugotowanego indyka lub kurczaka, 1/4 szklanki ugotowanej marchewki, 1/4 szklanki ugotowanego ryżu, 1/4 szklanki ciepłej wody. Wszystkie składniki miksujemy razem na gładka masę i podajemy kocieciu w miseczce. Ten przepis jest bogaty w żelazo i witaminę A. Potrzebujemy 1/4 szklanki ugotowanej wątróbki drobiowej, 1/4 szklanki ugotowanego ryżu, 1/4 szklanki ciepłej wody. Wszystkie składniki miksujemy razem na gładka masę i podajemy kocieciu w miseczce. Te przepisy to tylko przykładowe propozycje. Ważne jest, aby skonsultować się z weterynarzem, aby ustalić odpowiednia dietę dla swojego kociecia.